Serdecznie Państwa witam, 13 czerwiec 2023 rok. Tu mam taką rodzinę numer 8, gdzie wybitnie gromadziły sobie zapasy w gnieździe. Matka nie miała gdzie czerwić, a później zginęła. A to cała historia tej rodziny. Cała historia tej rodziny. Dałem tu matkę Zula 20, czyli tą, która była przeznaczona na wycofanie, na stracenie, a zyskała u mnie jakby drugie życie. No, ciekawe to jest, czego one są ciężkie. Ciężkie, bo stare plastry ziemne. Tu nic nie ma. Tu będę musiał taki nietypowy trik zrobić, bo obawiam się, że w tej półnastawce może coś być. Dałem tu matkę tą Zula 20. Na jesieni mi się zbytnio nie popisała, bo mi nie utworzyła rodziny. I okazało się, że teraz w tej rodzinie najładniej czerwi w całej pasiece. To jest do mnie zjawisko niezrozumiałe. I tu w tej rodzinie będzie zarazem pierwsze miodobranie, jak i drugie. Co one sobie tu przyskładały? Tak mi się wydaje, że tą półnastaweczkę jakoś wagę ma. Zobaczymy zaraz, co tu jest. No, pszczoły się zaniepokoiły moją wizytą przy takiej temperaturze. Także nawet nie widzę, żeby latały po wodę. Tak ich ta temperatura ścięła. A tu ramki się zlepiły, ale nic. I teraz, no niestety muszę tu użyć parę kłębów dymu, żeby sprowadzić dziewczyny do pionu, wyprostować do pionu. Zobaczymy, czy nie zjadły to, co miały. Jak Państwo widzą, one mają. One mają.
Widzę, że przy tej nowej matce się zrobiły bardziej takie ożywione. A miałem ten ul omijać i iść dalej. No to z reguły jeszcze się rodzina nie wyrobiła. To zresztą sami Państwo widzicie. Także z tego ulka parę literek wydmucham. Tylko pytanie, czy tu nie będzie skrystalizowanego. Z tym największy problem. I przy miodobraniu najpierw muszę opuścić korpusy odsklepione, nie zasklepione, a potem zasklepione. To zasklepione mogą być kryształy już. I to jest problem później. I dalej rameczka wypełniona, może zasklepiona. No także z niektórych uli coś pociągnie. A to tak troszkę jest. Ale niestety też trzeba to wydmuchać. Bo innej rady nie ma. To jest czysto pusta już. No to 6 ramek było. To z takich 6 ramek to może być nawet i 4 litry. Nie powiem, że będzie 6 czy 7, bo nie były zbytnio wypełnione. Tak wskazuje moja orientacja. I to stopniowo, proszę Państwa, o, częściowo nakryć, tak żeby ich może nie przydusić, żeby mogły się poschodzić. Och, tak. Wkładam. Zejdą do gniazda się. No i proszę Państwa, tak wygląda miodobranie w ulu 8. Tak wygląda miodobranie w ulu 8. No teraz w takie inne czynności, jak Przekładanie ramek do półnadstawek, tego nie będę kamerował. Drodzy Państwo, no widzicie, jak to wygląda wszystko. Tu nie było brane, to coś sobie im zostało. A tam, gdzie było brane, to prawie nie ma nic. No, serdecznie się z Państwem żegnam z tego ujęcia.